Witajcie w kolejnym przeglądzie zjawisk niewyjaśnionych. Dziś przedstawimy Wam nagranie tajemniczego słupa czerwonego światła, który unosił się nad Kanadą. Będzie również o niezwykłym odkryciu na Marsie. Zapraszamy. Nad Kanadą w 2019 roku nagrano zastanawiający widok na niebie. To było coś przypominającego lekko czerwony, świetlisty słup unoszący się na niebie. Czym było niezwykłe zjawisko? Czy to jakieś naturalne zjawisko optyczne? A może ma to coś wspólnego z tajemniczą technologią, która jest używana od dawna, a my nie mamy o tym pojęcia? Technologią, która pozwala tworzyć rozmaite iluzje i pewnego dnia zostanie ona użyta, by nas zmanipulować i wmówić, że do Ziemi nadeszło coś, co od teraz przejmuje nad nami władzę. Sami zobaczcie zagadkowy film z Kanady i dajcie znać, co sądzicie o tajemniczym zjawisku na niebie. Ziemia jest niezwykłą planetą pełną życia. Mamy na niej dość inteligentne istoty, takie jak ludzie, którzy za pomocą swojej inteligencji są w stanie budować skomplikowane technologie, które dały początek np. internetowi, samolotom i robotom. Mamy na Ziemi też zwierzęta, które choć nie są tak inteligentne jak ludzie, to jednak często posiadają zdolności, które ludzi przewyższają.
jak siła, szybkość, zwinność czy na przykład zdolność latania. Są też i piękne rośliny odznaczające się nie tylko urodą, ale i niesamowitymi właściwościami. Ziemia jest pełna niezwykłości, nie tylko istot żywych, ale i budowli, architektury, wspaniałej muzyki, filmów. Ziemia jest bardzo różnorodna i niezwykła. Ale czy to tylko Ziemia? Czy poza Ziemią nie ma w kosmosie innych takich planet? Ten człowiek twierdzi, że może nie być tak do końca. Na ciałach niebieskich w naszym Układzie Słonecznym odkryto ogromne struktury, a naukowcy nie są w stanie zinterpretować ich znaczenia i pochodzenia. Kiedy statek kosmiczny analizował mały księżyc Marsa Phobos, znalazł coś zaskakującego. Szybko wysłał swoje niesamowite zdjęcia z małego księżyca na Ziemię. To wtedy wywołało prawdziwą burzę emocji. Struktura marsjańska została sfotografowana kamerą z odległości około 300 mil. Według naukowców z University of Arizona ten intrygujący obiekt wystaje z powierzchni księżyca Marsa i wydaje się być idealnie prostokątny. Będąc w pozycji pionowej i mierząc około 5 metrów średnicy, ogrom ufologów uważa, że ten obiekt jest tak idealny, że musiał zostać stworzony przez kogoś, pozaziemskie cywilizacje, a może ludzi. Jednak inaczej do sprawy podchodzi ten naukowiec. W 2009 roku Israel Spinoza, rzecznik Wydziału Hirize Uniwersyteckiego Laboratorium Księżycowego i Planetarnego, stwierdził: nierozsądnie byłoby nazywać to monolitem lub strukturą, ponieważ sugeruje to coś sztucznego, jakby to zostało tam umieszczone przez kogoś na przykład. W rzeczywistości jest bardziej prawdopodobne, że ten głaz powstał przez oderwanie się od podłoża skalnego, aby stworzyć prostokątny kształt. Wiele osób jednak krytykuje twierdzenia tego naukowca, zwracając uwagę na zbyt idealnie prostokątny kształt. Bardzo ciekawe są też słowa astronauty Buzza Aldrina, który był drugim człowiekiem na Księżycu. Gdy stanął na Księżycu, powiedział słowa: piękny widok, wspaniałe pustkowie. Warto też wspomnieć, że astronauta twierdził, że powinniśmy odwiedzić Księżyc Marsa. Jest tam monolit, bardzo niezwykła struktura na tym małym obiekcie, który krąży wokół Marsa raz na 7 godzin. Kiedy ludzie się o tym dowiedzą, powiedzą: kto to tam umieścił, kto to tam umieścił. Cóż, wszechświat to tam umieścił, a jeśli tak zdecydujesz, Bóg to tam umieścił. W krypcie w Watykanie odkryto dziwną istotę. Link do nagrania na ten temat w opisie.